Cześć, Darek Korzeniowski, Bieganie.pl. Mam dzisiaj dla Was recenzję butów Adidas Adizero SL. Adidas przychodzi do nas z ofertą butów do szybszego biegania, butów z serii Adizero. Jest to but, który dedykowany jest dla osób chcących poflirtować z prędkością, pobiegać szybciej, a tym samym wejść na troszeczkę wyższy poziom szybszego biegania. Propozycja Adidasa jest bardzo prosta. Konstrukcja buta Adizero SL składa się w zasadzie z banalnych, prostych części składowych. Po pierwsze cholewka, która jest uszyta z bardzo ażurowego, bardzo fajnego materiału, przewiewnego meszu, który daje nam bardzo fajny komfort biegania i przewiewność stopy. Cholewka jest bardzo elastyczna, przez co producent dodał pewne przeszycia, które powodują usztywnienie. Spotykamy się ze wzmocnieniem zapiętka w postaci takiego plastikowego klipsa, który usztywnia nam konstrukcję zapiętka. W środku zapiętek jest wykończony w bardzo fajną, miękką, materiałową wyściółkę z dużą ilością gąbki. Jeżeli chodzi o ten spoiler, nigdy nie wiedziałem, po co Adidas wprowadził go do swojej oferty. Są zwolennicy takich bajerów, niektórzy go wręcz wycinają, bo przeszkadza im w bieganiu. W moim przypadku, w przypadku butów SL, naprawdę nie wpływa na nic, oprócz tego, że jest taki mały spoiler, który dodaje prędkości. Kolejną składową buta jest podeszwa. Podeszwa wewnętrzna i podeszwa zewnętrzna. Jest to też banalnie prosta konstrukcja, która składa się z warstwowej konstrukcji pianek, z pianki Light Strike Pro, która jest umieszczona w śródstopiu, na śródstopiu. Powiem szczerze, że jej nie ma za dużo, nie za bardzo ją się odczuwa w czasie biegu. No i standardowo pianka, która jest na całej powierzchni buta, na całej powierzchni wewnętrznej, jest to pianka Light Strike. Jest to banalnie prosta konstrukcja, która nie zawiera żadnych fajerwerków. Wykończeniem podeszwy zewnętrznej jest guma, która wykonana jest niestety nie z tego, co zdążyliśmy się przyzwyczaić w serii Adizero, czyli gumy Continental. Jest to mieszanka odporna na ścieranie. Tu akurat jest przykład buta, w którym przebiegłem około 260 km. Oczywiście przeszedł on niejedno pranie, natomiast jak widzimy po obtarciach naprawdę jest wytrzymała. Jest to mieszanka gumy Adiwear, która jest standardową mieszanką gumy podeszwowej. Wrócę jeszcze na chwilkę do cholewki buta, którego wykończeniem jest język. Język w odróżnieniu od pozostałych butów z serii Adizero nie jest językiem klinowo umieszczonym i przymocowanym do cholewki. Przyszyty jest rzeczywiście bardzo delikatnymi szwami do czoła cholewki i potrafi niestety się przesunąć. Trzeba go bardzo dobrze rozłożyć, żeby ułożył się nam do stopy. Adidas Adizero SL, jak skrót nazwy mówi SL, Super Light, jest butem lekkim, natomiast nie postawiłbym go w szranki z najlżejszymi konstrukcjami butów startowych. Jest to but idealny według mnie dla osób, które chcą biegać szybko, które nie biegają zbytnio dużo, ponieważ idealnie ze względu na swoją konstrukcję i dosyć małą amortyzację sprawdza się w biegach krótkich, takich maksymalnie do 15 km. Myślę, że osoby w niższej wadze będą z tego buta bardzo zadowolone, ponieważ dzięki swojej kołyskowatej podeszwie będą zachęcały wręcz do łatwego i prostego przenoszenia stopy biegacza w czasie biegu albo chodu. Na szersze relacje i informacje techniczne na temat buta Adidas Adizero SL zapraszam na łamy bieganie.pl, a jeżeli zechcecie nabyć i przymierzyć buta, zapraszamy na eobuwie.pl.
Bieganie.pl.